Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Urszula Adamczyk, audycja Gość Radia 7. Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj wracamy do tematu, który poruszyliśmy we wczorajszej naszej audycji, a mianowicie do reorganizacji oświaty w Działdowie. Przypomnijmy, władze miasta chcą przeorganizować zespół szkół numer 2, zespół szkół, który się składa z podstawówki i z liceum. Chcą, żeby te szkoły stały się od 1 września oddzielnymi placówkami. O tym, skąd taki pomysł, mówił wczoraj burmistrz miasta Grzegorz Mrowiński. A dzisiaj zaprosiłam do studia panią Joannę Rzeszotalską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Pani Joanna jest mamą uczniów, uczennicy liceum, właśnie tego liceum, które wchodzi w skład zespołu szkół numer 2, które od września miałoby być oddzielną szkołą. I pani nie podobają się te zmiany. Wielu rodziców ma wątpliwości co do tego, czy jest sens tej reorganizacji. Wielu rodziców przedstawia chociażby na forach i na portalach społecznościowych argumenty przeciwko tym zmianom. Takie argumenty przedstawiła też pani między innymi w liście wysłanym do naszej redakcji. I o to chciałam zapytać, dlaczego rodzice, dlaczego pani jest przeciwna takiej zmianie?
Otóż powiem tak, my jako rodzice, myślę, że mogę też tak się wypowiadać, ponieważ ten list, który skierowałam również do państwa, został zamieszczony na grupie utworzonej na Facebooku nie dla podziału zespołu szkół numer 1, więc obawiamy się przede wszystkim tego i mam wrażenie, że też słowa burmistrza wypowiedziane na sesji, ostatniej sesji Rady Miasta potwierdzają te nasze obawy, że gdzieś w efekcie te wszystkie działania mogą doprowadzić do tego, że to liceum numer 2, które funkcjonuje według mnie fantastycznie, zostanie w efekcie zlikwidowane, co uważam, jest posunięciem zupełnie nieprzemyślanym i takim niepotrzebnym.
Przypomnijmy, wczoraj w rozmowie burmistrz, jakby uzasadniając ten podział, mówił, że chciałby, żeby liceum zostało przekazane pod powiat, tak, żeby liceum, tak jak jest to w innych powiatach, szkołami średnimi, szkołami ponadpodstawowymi zarządzają zazwyczaj powiaty, starostowie i są prowadzone wstępne rozmowy ze starostą powiatu działdowskiego. Burmistrz planuje to liceum przekazać powiatowi, ale jak argumentował, żeby móc to zrobić, musi być to oddzielna szkoła. Stąd ten pomysł. Myśli pani, że to jest zły pomysł?
Powiem tak, obawiam się, dlatego że burmistrz jakby zaczął, tak ja to odbieram, zaczął Podjął tę próbę reorganizacji, zanim jeszcze uzyskał jakiekolwiek zapewnienie od powiatu, że faktycznie powiat będzie w stanie przejąć tę placówkę. To mnie też bardzo niepokoi, bo uważam, że kolejność powinna być tego rodzaju, że najpierw podejmuje rozmowy takie wiążące być może nawet ze starostą, z powiatem, właśnie z władzami powiatu, gdzie otrzyma faktyczne i rzeczywiste zapewnienie, że coś takiego będzie miało miejsce. Natomiast rodzice dlatego się denerwują tym, bo nie mamy żadnych informacji, czy te rozmowy zostały podjęte, w jakim kierunku one będą zmierzały. A proszę zwrócić uwagę, jak zapoznamy się z nagraniem z ostatniej sesji Rady Miasta, burmistrz wprost wypowiada takie słowa, że w przypadku, kiedy tego porozumienia nie będzie, nie będzie naboru do pierwszych klas liceum. No to jak mamy odbierać takie stwierdzenie kategoryczne pana burmistrza, jak nie to, że zagrożone jest to liceum właśnie likwidacją, bo nie mamy pewności, że to porozumienie zostanie osiągnięte.
We wczorajszej rozmowie burmistrz z kolei wspomniał, że jeżeli tego podziału nie będzie, tak, jeżeli ten podział zostanie wstrzymany, liceum nadal będzie w zespole szkół i będzie podlegać pod miasto, to ze względów finansowych najprawdopodobniej również ten nabór się nie odbędzie i liceum będzie wygaszane, bo miasta nie będzie po prostu stać na to, żeby szkołę średnią utrzymywać.
Dobrze, rozumiem argument burmistrza, ale wydaje mi się, że w pierwszej kolejności, i to też podkreślane jest, jeden z rodziców tak pięknie się wypowiedział na tej grupie facebookowej, w komentarzu właśnie do tego listu, który gdzieś tam mój został zamieszczony, że może najpierw należałoby poszukać takich pozytywnych rozwiązań. Co zrobić jednak, żeby pomimo jakichś tam trudności, które się pojawiają, czy to w Radzie Miasta, czy w mieście, w gminie Miasto Działdowo, gdzieś brakuje jakichś środków, może poszukać takich rozwiązań pozytywnych. Co zrobić, żeby utrzymać jednak ten zespół szkół, który naprawdę funkcjonuje bardzo dobrze. Ja to wiem też z takiej perspektywy, że moja starsza córka, która obecnie już studiuje, też uczęszczała do tego liceum i uważam, że jest wielką szkodą, żeby niszczyć coś, no bo to jest jednak niszczenie, ta reorganizacja powoduje rozdzielenie tych placówek, no i zlikwidowanie zespołu szkół. Więc uważam, że nie ma, dla mnie to jest nielogiczne niszczenie czegoś, co funkcjonuje naprawdę dobrze. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, bo to ważne jest, że szkoła ta, to zespół szkół, trzeba go postrzegać jako całość, że nauczyciele, dyrekcja zawsze próbowali dążyć, próbowali wprowadzać takie rozwiązania, żeby być na bieżąco ze zmieniającą się rzeczywistością. Wprowadzają nowe rozwiązania. Ja to wiem jako rodzic i z pewnością potwierdzam, że tak jest. Wprowadzono naukę języka hiszpańskiego, gdzie w żadnej innej szkole w Działdowie tej nauki języka hiszpańskiego nie ma, co jest fantastyczne. To jest inspiracją też dla młodzieży, która tam się uczy, żeby na przykład kontynuować naukę tego języka hiszpańskiego, gdzie zostają zarażeni tym, zainteresowani, zarażeni i chęcią tego, żeby gdzieś rozwijać te swoje umiejętności właśnie w tym kierunku. I przykładem tego jest moja córka, która obecnie studiuje lingwistykę stosowaną, właśnie francuski z hiszpańskim, dzięki tylko temu, że liceum na Polnej, zespół szkół numer 2 dał takie możliwości, żeby tę naukę tam kontynuować, więc to nas boli i to <laughs> jako rodzice.
Myśli pani, że podział tych szkół i wyodrębnienie liceum i szkoły podstawowej może zniweczyć te działania i może na przykład spowodować, że nauki hiszpańskiego nie będzie? No burmistrz zapewniał, że wszyscy nauczyciele zostają, tak?
Tak nas zapewniał, ale podsumowując swoje, tak jak już wcześniej wspomniałam, gdzieś tam wystąpienie w Radzie Miasta, końcowym jakimś takim jego oświadczeniem było, że jednak jest zagrożony nabór do pierwszych klas liceum. Więc myślę, że słusznie się obawiamy tego, że liceum może zostać zlikwidowane.
Jest zagrożone w dwóch przypadkach, to też jeszcze raz powiedzmy, albo w przypadku, kiedy zespół szkół nie będzie zlikwidowany, tak, to wtedy miasto może próbować po prostu wygasić liceum, albo w przypadku, kiedy ten podział nastąpi, a powiat jednak szkoły nie przejmie i szkoła nadal zostaje pod zarządem miasta.
Mhm. Tak.
No ale jest też jeszcze trzecie wyjście, wyjście optymistyczne.
Mhm. Mhm.
Burmistrz wczoraj też stwierdził, że takie rozmowy z powiatem zostały już wstępnie nawiązane. No i powiat jednak liceum przejmie. Czyli mamy taki scenariusz, że podstawówka zostaje pod miastem, powiat przejmuje liceum i tak naprawdę szkoły działają tak jak do tej pory, w jednym budynku z tymi samymi nauczycielami. Czy takie wyjście by państwo zaakceptowali?
Trudno nam jest rozważać takie rozwiązania, bo nie znamy szczegółów, trudno nam sobie wyobrazić, jak to będzie w rzeczywistości funkcjonowało. Czy to faktycznie da się pogodzić, że dwa organy prowadzące będą miały swoje placówki, które nadzorują w jednym budynku. To jest dla nas na razie tak abstrakcyjna informacja, że trudno jest nam sobie to wyobrazić. Ja tylko chciałabym zwrócić uwagę na to, że co jest celem oficjalnie wyrażanym przez pana burmistrza? Szukanie oszczędności. Uważam, że oświata nie jest miejscem, gdzie należałoby poszukać oszczędności. No nie mam informacji, czy burmistrz próbował w innych dziedzinach tutaj, w których ma pole działania, szukać tych oszczędności, ale wydaje mi się, że oświata, kształcenie naszej młodzieży to chyba powinno być ostatni element, gdzie szuka się tych oszczędności. Po drugie, gmina nie jest instytucją, która ma służyć szukaniu oszczędności. Gmina ma służyć swoim obywatelom, także młodzieży, która się kształci w szkołach, które prowadzi gmina. Ten zespół szkół, który funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, przecież sprawia to, że tam naukę podejmują młodzi ludzie spoza Działdowa.
Z okolic nie tylko naszego powiatu, ale poza naszym powiatem. Przyjeżdżają z okolic Żuromina. To jest też takie miejsce, które mogłoby przyciągać nowych mieszkańców Działdowa. Ja się zastanawiam, dlaczego burmistrz na przykład nie bierze tej ewentualności pod uwagę. Uważam, że jako organ prowadzący tę instytucję powinien dostrzec przede wszystkim te wszystkie pozytywy, które przynosi ta instytucja. Być dumny z tego, że jest organem prowadzącym takiego zespołu szkół, który naprawdę funkcjonuje bardzo dobrze. Rozumiałabym próbę reorganizacji tej placówki wtedy, kiedy nie cieszyłoby się zainteresowaniem na przykład nauka w liceum, byłby coraz mniejszy nabór tych uczniów do liceum, a tego nie możemy powiedzieć. Po drugie, zwróćmy uwagę, nas też niepokoi to, mnie jako rodzica uczennicy, która urodziła się w 2004 roku. Jest pierwszym rocznikiem, którego objęła ta reforma edukacji nieszczęsna. Mówię tak nieszczęsna, bo uważam, że ta reforma nie jest z korzyścią dla młodzieży. I tutaj teraz, w tamtym roku mieliśmy problem, bo były problemy z naborem, bo było ryzyko, że nie wszyscy uczniowie będą mogli chodzić do tej szkoły, do której będą chcieli chodzić. I teraz to się kłóci z tym, co teraz się dzieje. Młodzież się denerwuje tym, że jakieś kolejne niepokoje są jej przysparzane.
Też może jest coś w tym, że skoro powiat przejmie i powiat będzie finansował szkołę, to też nie znaczy, że szkoła musi stracić na tym podziale, a może jednak zyskać nawet pod tym kątem finansowym. Biorą Państwo to pod uwagę?
No dobrze, ale to są tylko założenia, o których nie wiemy i nie można się dziwić nam, pan burmistrz nie może się dziwić nam, że nas to niepokoi, bo to są wszystko kwestie przyszłe i niepewne.
Mhm. Mhm. Czego by Państwo oczekiwali teraz od burmistrza, od władz miasta, zakładając, że jednak coś trzeba zmienić, tak, żeby...
No myślę, że proste rozwiązanie, o którym już wspomniałam, takie, które też podniósł jeden z rodziców na forum, na Facebooku. Szerokie konsultacje, szerokie rozmowy. Co zrobić, żeby może jednak nie niszczyć tego, co funkcjonuje prawidłowo i dobrze, żeby poszukać oszczędności może gdzie indziej, może jakichś innych rozwiązań, które by pozwoliły zachować ten zespół szkół numer 2. To chyba to jest najważniejsze. No i wiadomo, mamy teraz sytuację utrudnioną i przez tę epidemię koronawirusa i to nam wszystkim utrudnia funkcjonowanie, także nam, którzy się sprzeciwiamy jakimś tam planom pana burmistrza, Rady Miasta. Natomiast no, myślę, że powinniśmy próbować szukać wspólnego rozwiązania. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby ten dialog przeprowadzić, tak na ile on będzie możliwy. Natomiast No nie widzę woli po stronie pana burmistrza, bo zanim ta uchwała, ten projekt uchwały powstał, no nie było takich bezpośrednich jakichś, czy to spotkań z rodzicami, czy właśnie poinformowania rodziców. Słuchajcie, miasta nie stać, nie wiem, liceum generuje tak duże koszty, że tu jest jakiś problem. Czy macie państwo jakieś pomysły na rozwiązanie tego problemu? Ja tego bym oczekiwała i powinna być kolejność troszeczkę inna. Właśnie najpierw według mnie ten dialog, szeroko rozumiany dialog, zarówno z młodzieżą, bo młodzież też przecież ma już teraz dużo do powiedzenia i doskonale sobie zdaje i analizuje sytuację, z nauczycielami, z rodzicami, żeby można było poznać szeroki punkt widzenia i poszukać może wspólnego rozwiązania. Natomiast burmistrz postawił nas poniekąd już przed faktem dokonanym. Co prawda ustawa jeszcze nie weszła w życie, ona nie została uchwalona, natomiast jest projekt. I też co ważne, burmistrz operuje pewnymi liczbami. My nie znamy tych wyliczeń. Oczekiwałabym tego, żeby burmistrz pokazał nam, zaprezentował, na jakiej podstawie ustalił te konkretne wyliczenia, dlaczego takie kwoty zostały uwzględnione, czy obliczył na przykład to, jaki koszt likwidacji tego zespołu szkół przyniesie, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że zespół szkół traktowany jest jako całość. W przypadku, kiedy rozdzielone zostaną te dwie instytucje na dwie szkoły, to nie sądzę, żeby to zmniejszyło koszty funkcjonowania szkoły podstawowej. I też tego nie wiemy, na jakiej podstawie burmistrz te obliczenia robi i jak zakłada, że akurat takie to oszczędności przyniesie. Więc jest dużo niewiadomych, których my nie wiemy, o których my nie wiemy, co powoduje, że jesteśmy zaniepokojeni i chcielibyśmy, żeby jednak może ten dialog między nami zaistniał.
Burmistrz we wczorajszej rozmowie również zadeklarował chęć dialogu. Podkreślił, że to, co się teraz rozpoczęło, ta rozmowa, która no niestety musi się odbywać w mediach społecznościowych ze względu na sytuację, jaką mamy, traktuje to właśnie jako konsultację. Deklarował, że wsłuchuje się w głosy państwa, no i chętnie będzie odpowiadał na wszystkie pytania i argumenty. Potraktujmy tak tę audycję. Mam nadzieję, że pan burmistrz też tak ją potraktuje, jako pytania, na które państwo oczekują odpowiedzi. Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Joanna Rzeszotalska, przedstawicielka rodziców, uczniów zespołu szkół, jeszcze zespołu szkół <laughs> numer 2 w Działdowie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.